Witam bardzo serdecznie i zapraszam na Hangout wędkarski. Hangouty wracają w końcu po długiej przerwie technicznej, spowodowanej problemami technicznymi. Słuchajcie, ja stoję na tle tej wiaty, którą kiedyś łobuzy spaliły. Polski Związek Wędkarski ją odbudował. To jest dobry przykład działania Polskiego Związku Wędkarskiego. Jak najbardziej tutaj chylę czoło, że to się udało zrobić. Nie znam szczegółów, nie znam źródeł finansowania, zupełnie nie mam pojęcia co i jak. W każdym razie stoi, stoi i to się liczy, prawda? To jest fakt niezaprzeczalny. Temat tego naszego wędkarskiego hangoutu to tym razem niestety będzie Polski Związek Wędkarski i ta tematyka będzie chyba coraz częściej wracać na mój kanał z tej racji, że nie wszystko dzieje się tak dobrze w Polskim Związku Wędkarskim, jak to, co teraz z tyłu za mną widzicie. W wodach Polskiego Związku Wędkarskiego nie ma ryb. I to jest też fakt, to jest też prawda niezaprzeczalna, podobnie jak to, że ta wiata została odbudowana. Dwa fakty. Wiata stoi, ryb nie ma. I o tym właśnie będziemy rozmawiać na naszych hangoutach. Te tematy będę teraz bardzo często poruszał w swoich filmach, w swoich wypowiedziach. Tak sobie pomyślałem, że słuchajcie, kim ja jestem? Taki mały jeden youtuberek mający tam niecałe 20 tysięcy subskrybentów. Oglądalność spada, coraz gorzej jest z tym wszystkim. <laughs> Ale zaraz, zaraz. Ten mój głos, to co powiem, to wysłucha kilka tysięcy ludzi. Kilka tysięcy wędkarzy. Może wśród nich znajdzie się ktoś, kogo to moje ględzenie, marudzenie nasze, bo na wędkarskich hangoutach też będziemy przecież o tym mówić, popchnie, zastymuluje do jakiegoś naprawdę dobrego działania. Kilka tysięcy wędkarzy nas wysłucha. Rzućmy pomysły. Troszkę popłaczmy, troszkę pokrzyczmy, trochę ponarzekajmy na ten Związek Wędkarski. Niech działacze tego związku też wiedzą, co się dzieje i jakie są odczucia ich członków. Ja jako członek wędkarski Związku Wędkarskiego, członek wędkarski, głupoty gadam, członek Polskiego Związku Wędkarskiego teraz ogromnie żałuję, że w tym roku wykupiłem kartę wędkarską. W tym roku wykupiłem, w przyszłym roku najprawdopodobniej już takiego błędu nie popełnię. Przestanę być członkiem Polskiego Związku Wędkarskiego. Tak mi się wydaje, że tak w tym kierunku to będzie wszystko zmierzać. Ale dobra, to tak tytułem wstępu i tytułem zapowiedzi do tego naszego wędkarskiego hangoutu, który odbędzie się 6 czerwca o godzinie 20. Zapraszam Was bardzo serdecznie, porozmawiajmy, dajmy impuls, zacznijmy zmieniać Polski Związek Wędkarski, bo czas na zmiany nadszedł. To już nie ma się na co oglądać. Każdy, kto może i jak może, niech zaczyna działać. Ja mogę pogadać na swoim kanale, który obejrzą tysiące wędkarzy. I to właśnie zaczynam robić. Jeszcze raz przypominam, godzina 20, 6 czerwiec, to jest poniedziałek. Słuchajcie, Hangout jest oczywiście otwarty dla tych, którzy dadzą mi znać, że chcą brać udział w tej rozmowie. Nie ma takiej opcji, żebym puszczał zaproszenia, tak jak było kiedyś i ludzie wchodzili na luzie, bez wcześniejszego uprzedzenia mnie, że będą. Nigdy nie wiedziałem, kto przyjdzie i z czym przyjdzie na ten hangout. Tym razem ci, którzy chcą wziąć udział w rozmowie, muszą do mnie napisać na adres marfish@marfish.pl albo ci, którzy posiadają numer telefonu, zadzwonić i potwierdzić chęć wzięcia udziału w tej dyskusji o Polskim Związku Wędkarskim. Czy on jeszcze jest polski, czy okręgowy? Czy on jeszcze jest wędkarski? Czy rzucarski już tylko? Bo w sumie to tylko rzucamy wędki w wodę. Zapraszam Was w poniedziałek, godzina 20, 6 czerwiec. Porozmawiajmy, ponarzekajmy, rzućmy jakiś impuls. Czas na zmiany nadszedł.